No przede wszystkim bardzo się cieszymy z tego, że udało nam się rozegrać ten sparring, bo nie wiadomo, jaka będzie przyszłość tego wszystkiego, więc korzystamy z każdej możliwości. Zagraliśmy cztery sety, tak jak się umówiliśmy. Eee, tak jak nieraz, nie dwa wspominam, że nigdy wynik, na tym etapie wynik nie jest ważniejszy, ale zawsze my chcemy grać o zwycięstwo. Tym razem był remis, co się rzadko w siatkówce zdarza, ale każdy z zawodników zagrał mniej więcej w podobnym wymiarze czasowym i muszę śmiało, mogę śmiało powiedzieć, że mamy bardzo fajną i wyrównaną drużynę. Oczywiście jeszcze dużo pracy przed nami, ale na każdej pozycji widać, że będzie mocna rywalizacja i w trakcie sezonu każdy z zawodników będzie bardzo potrzebny. Jest nas dzisiaj czternastu, nie ma jeszcze Brendena, który jeszcze odbywa kwarantannę. Był za to Kuba Sadkowski, który dostał szansę, tak naprawdę junior, wychowanek R C S-u i bardzo fajnie się zaprezentował. No i po kolei każdy z zawodników naprawdę jest dużo materiału do analizy, co cieszy. Na pewno cieszy to, że mała ilość błędów własnych w ataku na tym poziomie, na tym etapie, jakim się znajdujemy, i na pewno bardzo dobre przyjęcie. O dziwo mieliśmy naprawdę bardzo dobre przyjęcie. Nad każdym elementem jest nad czym jeszcze pracować. Pierwsze granie, tak naprawdę niektórzy zawodnicy trenują cztery pięć dni i jak na ten okres i na to, ile razy odbyliśmy wspólnie treningi, to naprawdę fajnie to wyglądało.